Kosmos, coś bardzo dalekiego i bardzo tajemniczego, może dlatego tak bardzo od zawsze fascynuje ludzi. Ale ostatnio o ludziach w kosmosie słyszymy coraz więcej. W tym tygodniu na jego granice wybrał się dziewięćdziesięcioletni aktor i gwiazda serialu Star Trek William Shatner, czyli legendarny kapitan Kirk. Była to już druga załogowa misja statku kosmicznego stworzonego przez firmę Blue Origin, należącą do Jeffa Bezosa.
To, co mi dałeś, jest najbardziej niesamowitym doświadczeniem, jakie mógłbym sobie wyobrazić. To niezwykłe, nadzwyczajne.
I was in Arizona yesterday.
Byłem wczoraj w Arizonie, zadzwonił kumpel i powiedział, że Shatner leci w kosmos w zachodnim Teksasie. Od razu pomyślałem, że muszę tam być. Jechałem całą noc, żeby tu dotrzeć i udało się.
Wszyscy widzieliśmy Star Treka i wiele innych dzieł, w którym wystąpił William, ale dla wielu ludzi na świecie właśnie Star Trek reprezentował przyszłość. Nie wyobrażam sobie lepszego ambasadora tego przesłania niż pan Shatner.
And it's things, it's stuff that needs to be seen.
Coś takiego trzeba zobaczyć, żeby to naprawdę poczuć.
You have to see it to really get the feel of it.
Ludzie, którzy oglądali to w telewizji, pewnie widzieli ładniejsze obrazki niż ja, ale nie słyszeli rakiety przelatującej przez pustynię.
You know, watch, watching this on T V, they probably got better views than I did.
Nie słyszeli tego huku.
There's a, the saying, the sky's the limit.
Jest takie powiedzenie, że niebo jest granicą. Żyjemy na świecie z ludźmi, którzy udowodnili, że niebo nie jest już granicą, że teraz nie ma granic.
Naszym kolejnym gościem jest Robert Szaj, astronom z Obserwatorium w Truszczynach, szef T V P Nauka. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Eee, co trzeba zrobić, żeby polecieć w kosmos?
Trzeba przede wszystkim przejść bardzo gęste sito rekrutacji w NASA, w E S A albo w innej agencji kosmicznej, albo też zapłacić kilkadziesiąt, kilkaset albo kilka milionów dolarów po to, żeby polecieć w kosmos.
No,
Ale warto rozwijać w sobie pasje kosmiczne, astronomiczne. Ja przybiegłem w tej chwili ze szkolenia nauczycieli, kilkudziesięciu nauczycieli w szkole, ze szkół z całej Polski w Warszawie szkoli się.
więc to się łączy z naszym poprzednim gościem.
Tak, tak. Szkolimy się, w jaki sposób w uczniach rozwijać te pasje, żeby być może któryś z, z tych uczniów, który dzisiaj uczy się, może jeszcze nie wie o tym, że kiedyś w przyszłości poleci w kosmos, żeby był kolejnym Polakiem, który odkryje gwiazdy dla siebie i poleci w kosmos.
No dobrze. E, no i teraz mówimy tak, lot w kosmos, czyli gdzie?
No, dzisiaj latamy bardzo <laughs> blisko, bo na wysokość zaledwie kilku stu, dwustu.
sto kilometrów?
Stacja, Międzynarodowa Stacja Kosmiczna krąży na wysokości czterystu kilometrów, czyli mniej więcej odległość stąd do Szczecina. Więc to nie są wysokie podskoki, to są tak naprawdę my podskakujemy na naszej planecie i tak trochę się odbijamy, ale cały czas jesteśmy bardzo blisko.
Mhm. E, mamy takie trzy modele biznesowe, tak? SpaceX, Blue Origin i Virgin Galactic.
Która jest najbardziej taka, pańskim zdaniem, e, prężna i która pozwoli właśnie spełnić nam te marzenie?
No, my dzisiaj doskonale wiemy, Elon Musk przegonił wszystkich, bo te dwa projekty dotyczące lotów takich suborbitalnych to są takie skoki na bungee trwające kilka, kilkanaście minut.
No tak, ten ostatni był dziesięć minut zaledwie.
Tak, za które trzeba zapłacić kilkaset tysięcy dolarów. Ja szczerze mówiąc, nawet gdyby ktoś dał mi te kilkaset tysięcy dolarów, to bym poprosił o kolejne, żeby z Elonem Muskiem polecieć wokół Ziemi na taki lot prawdziwy, orbitalny, a nie podskoczyć na dziesięć minut, no bo to jest fajna przygoda, rzeczywiście poczujemy przez kilka minut ten stan nieważkości, ale zaraz wracamy na Ziemię. A
No ale kolejki się ustawiają, zapisali się jedni, najsłynniejsi ludzie z tego świata, między innymi na przykład Lady Gaga też chce tam polecieć.
no, no może, może ona ma po prostu mało czasu i dlatego chce polecieć tylko na kilkanaście minut. Ja wolałbym z Elonem Muskiem polecieć na trzy dni. Zresztą kilkanaście dni temu taka misja wróciła z kosmosu, kiedy ta, ta misja to była pierwsza taka cywilna misja prywatnym statkiem, która trwała trzy dni. Przez trzy dni czterech prywatnych astronautów było po raz pierwszy w kosmosie i to był tak naprawdę wielki skok, wielki krok cywilizacyjny, bo od tego momentu tak naprawdę każdy z nas, mając oczywiście odpowiedni zasób gotówki, może polecieć w kosmos.
No właśnie, tu mam wrażenie, że tu się dużo zmieniło, bo kiedyś, ja pamiętam, jak te były loty w kosmos amerykańskie albo wtedy sowieckie, to myśmy wiedzieli, że oni przechodzą ci astronauci szkolenia, muszą być bardzo zdrowi. A tu leci w kosmos dziewięćdziesięcioletni człowiek.
No, ale on też przeszedł kilkumiesięczne szkolenie, przeszedł wszystkie testy, jeżeli chodzi o stan zdrowia, o to, żeby organizm wytrzymał ten stan przeciążenia, stan nieważkości.
A, jednak.
To nie jest tak, że każdy z nas dzisiaj może wsiąść tak jak do samolotu i polecieć w kosmos, jednak ten kilkumiesięczny czas potrzebny na to, żeby organizm przyzwyczaić do tych przeciążeń, do stanu nieważkości, jest niezbędny.
A no właśnie. To dobrze, no to pewnie za naszego życia to nie będzie już tak osiągalne jak lot samolotem, loty w kosmos, ale e, niedługo, bo osiemnastego grudnia jest wyplanowany start kosmicznego teleskopu Jamesa Webba, czyli takiego następcy teleskopu Hubble'a. To chyba będzie niezwykła rzecz, prawda?
Dla astronomów, fizyków, astrofizyków to będzie wielki przełom, dlatego że ten teleskop tak naprawdę ma zastąpić teleskop, wyeksploatowany teleskop Hubble'a, który przyczynił się do masy odkryć, do masy prac naukowych, do kilku nobli. Dzięki pracy teleskopu Webba spodziewamy się odkryć ślady życia w atmosferach innych planet. Astronomowie również liczą na to, że podejrzymy tak naprawdę to, co się działo na początku życia wszechświata.
To bardzo proszę, żeby pan tak w skrócie powiedział, co to jest ten teleskop Webba. To jest jakieś wielkie lustro.
To jest potężne lustro o średnicy kilku metrów. Teleskop kosmiczny Hubble'a miał średnicę dwóch metrów, to jest ponad sześć metrów, które polecą bardzo daleko w kosmos. Oddalą, oddali się ten teleskop od Ziemi o ponad milion kilometrów i w tej odległości od naszej planety teleskop Hubble'a krąży bardzo blisko, kilkaset kilometrów nad, nad naszą planetą, A ten teleskop ponad milion kilometrów i stamtąd będzie podglądał ten odległy kosmos.
Niewyobrażalne. I też wyczytałam, że to kalibrowanie tych luster to też nie będzie prosta sprawa, to może nawet potrwać pół roku, więc pierwsze zdjęcia do nas dotrą latem przyszłego roku.
Te pierwsze zdjęcia dotrą do nas do, najwcześniej za e, pół roku, bo teleskop musi po pierwsze zająć miejsce na orbicie, potem zostać skalibrowany, potem musimy sprawdzić, czy ten teleskop będzie dobrze działał, bo teleskop Hubble'a na początku przecież poleciał, no bo właśnie był, był z nim problem i dopiero po tym, jak przygotujemy ten teleskop do obserwacji, pierwsze obrazy zaczną spływać, ale same zdjęcia niewiele nam dadzą, bo muszą astronomowie na nich spojrzeć, przeanalizować i dopiero napisać pracę naukową i dopiero z tego będziemy wiedzieli, co tak naprawdę widać na tych obrazach.
Też źle działało, no wiadomo. No tak, yy, wyczytałam, że to jest, wy astronomowie czekaliście na to dwadzieścia lat. Dlaczego? Dlaczego to jest takie ważne?
Ja myślę, że nawet, nawet astronomowie <laughs> czekali na to tysiąc lat. Natomiast wysłanie takiego potężnego teleskopu w przestrzeń kosmiczną to jest ogromne wyzwanie, po pierwsze technologiczne. Przygotowanie takiego teleskopu na Ziemi o średnicy kilku metrów jest wielkim problemem. Polska ma, a dopiero wysłać.
A co dopiero jeszcze wysłać?
Polska, największy teleskop Polski, gdzie mamy w stu procentach swoją własność, ma średnicę niespełna półtora metra, więc to jest znacznie większy, znacznie większy teleskop. To jest jeden te, największy teleskop działający dzisiaj na świecie, na Ziemi. Notabene na La Palmie, tam gdzie wulkan wybuchł, ma średnicę dziesięć metrów, więc to jest niewiele mniejszy teleskop. Trzeba go wysłać na odległość półtora miliona kilometrów, żeby stamtąd podglądał dziwy tego odległego wszechświata.
Znaczy w ogóle mam wrażenie, że to ostatnio, co się dzieje, to jest jakiś przełom. Na przykład dzisiaj też NASA wystrzeliła rakietę Atlas V, wynosząc na orbitę sondę Lucy.
No, Lucy leci w kierunku planetoid trojańskich. Te planetoidy krążą po podobnej orbicie jak Jowisz i będzie badała te planetoidy. Zresztą tych misji w kierunku tych małych ciał niebieskich, które być może kiedyś uratują nam naszą gospodarkę, bo tam jest pewnie bardzo dużo takich minerałów, których my potrzebujemy i wyczerpujemy w naszej skorupie ziemskiej. Będzie coraz więcej tych misji, więc misja Lucy leci w kierunku planetoid trojańskich i będzie badała te niewielkie ciała kosmiczne, ale dopiero za ponad dziesięć lat, bo one musi, ona musi tam tak naprawdę dolecieć i, i przelecieć w, w pobliżu tych niewielkich okruchów skalnych, które krążą po orbicie Jowisza.
No i na koniec jeszcze zapytam pana, co prawda pewnie to jest mało prawdopodobne, ale za kilka lat, w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, ma się rozpocząć misja przygotowana przez Zjednoczone Emiraty Arabskie i oni chcą wysłać na Wenus. To jest możliwe w ogóle?
No na Wenus, my Wenus badamy i, i misje kosmiczne w kierunku Wenus już latały, ale ta sonda, z tego co Arabska Agencja Kosmiczna podała, ona ma przelecieć tylko w okolicach Wenus, ma sfotografować, ma zbadać Wenus, ale celem tej misji też jest małe ciało niebieskie, do tej pory nieujawniona przez Agencję Arabską Niewielka planetoida, na której ma podobno ta sonda w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku miękko wylądować.
No ale podobno...
Mało prawdopodobne, bo dopiero kilka razy się to udało w dziejach ludzkości, ale życzymy oczywiście powodzenia.
No i na koniec, dzisiaj zelektryzowała ten świat naukowy wiadomość, że e, naukowcy australijscy astronomowie odkryli tajemniczy sygnał z samego centrum galaktyki.
No tych centrum, ty, tych sygnałów coraz więcej jest, a tak naprawdę nie, jest coraz więcej, po prostu coraz większe zainteresowanie tego typu informacjami, więc
Co to może być? A może my po prostu mamy lepsze teraz narzędzia, żeby to podsłuchiwać ten świat?
narzędzi jest coraz więcej, również w Polsce jest takich narzędzi bardzo sporo, między innymi teleskopy LOFAR, które obserwują tego typu sygnały, więc tych sygnałów jest coraz więcej, ale zanim przeanalizujemy te sygnały, to naprawdę upłynie kilka, kilkanaście miesięcy i dopiero wtedy naukowcy będą mogli rzetelnie odpowiedzieć, co ten sygnał ze sobą, jaką informację ze sobą niósł.
No to teraz klamra. Zaczęliśmy od nauczycieli, że jest pan na takim właśnie szkoleniu. E, Jak można zachęcić dzieci, zarazić ją to, ich tą pasją do kosmosu i poznawania wszechświata?
Właśnie ci nauczyciele, których serdecznie pozdrawiam, dzisiaj uczą się tego. Musi być rzeczywiście ktoś, kto ich przekona, kto pokaże fajny sposób oglądania kosmosu, kto przez teleskop pokaże chociażby kratery na Księżycu. Większość tych, którzy pasjonują się kosmosem, zaczynają od podglądania Księżyca, od tych dziwów na Księżycu, które stworzyła natura. Potem biegną w kierunku Saturna, oglądają pierścienie Saturna, potem Księżyce Jowisza, a potem podglądają ten odległy wszechświat.
Czyli nie w książkach, tylko trzeba pokazywać, pokazywać.
Trzeba wyjść pod rozgwieżdżone, przepiękne polskie niebo i tam pokazywać to, co jest najpiękniejszego. To już zresztą wiedział Mikołaj Kopernik.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem programu był Robert Szaj, astronom, szef T V P Nauka.